Witam Was, Borsuk, tym razem trochę w innym miejscu. Nad wodą chciałem wytestować dzisiaj bacik firmy Jaxon Arcadia 500, 5-metrowy kij. Co mogę o nim powiedzieć jak na razie? Bardzo lekki, cieniutki, bardzo fajnie się go trzyma w ręce. Otworzymy go. Wklejony mam już klips, dwójeczkę. Naprawdę rewelacja, powiem Wam, że jeżeli chodzi o kij dla początkujących w granicach 50-60 zł, rewelacyjna sprawa. Mogę go tylko polecić. Jesteśmy tutaj nad jeziorkiem długim, w małych sfornych gaciach. Mam przygotowaną zanętę Dragona z dipem z ochotki. Białe robaki, spławiczek 2 gramy. Próbujemy, zaraz zobaczycie, co będzie dalej. Naprawdę fajnie wykonane. Przyjemnie się go trzyma. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Pozdrawiam wszystkich. No jest jakaś rybka. Płoteczka. Powiem Wam, kij sprawuje się rewelacyjnie. Nie czuję nawet ciężaru. Malutka. Bez wymiaru, wyląduje zaraz w wodzie. Ale coś się zaczęło dziać. Zobaczymy, co dalej.
Filmik.
Dobra. Jest leszczyk. Miejmy nadzieję, że go wyjmę. Podbierak jest nie w zasięgu. Poszedł, poszedł.